Ja tu grałam.
Siemanko, dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. Ja się nazywam Oskar i chcę z wami zagrać w Robloxa. To teraz to sprawdzimy, o co tu chodzi, bo ja nie rozumiem. A, chyba teraz... Ja rozumiem już. Już rozumiem, musimy sobie skakać, żeby uczyć się chyba musimy też, czy nie musimy? Czekaj. He? Nieważne. He, automatycznie. A, musimy klikać? Nie. Nie musimy nic klikać. A, to samo nam klika. Aha, ja myślałem, że my musimy klikać. Bo my nie, nie idzie. Tu się wszystko nie idzie. To niech nam samo to klika. Okej. No sobie poczekamy chwilkę. Ale wysoko ktoś skacze. To jest trochę grają. Tak myślę. A ja dopiero zacząłem grać z wami tą grę. Zaczynamy. Skaczemy sobie, ale tutaj już nie doskoczymy. Tylko tutaj dajemy radę. Ale wysoko na razie sobie poczekamy chwilkę. Ale wysoko tam to jest. Czekamy se. Czekamy sobie chwilkę. I se pójdziemy. Na dół sprawdzimy sobie, jak tam. Dobrze czy nie. Sprawdzimy, co to w ogóle jest w sklepie. W sklepie co to jest? A za, za win, winy są tutaj za wygrane jakieś rzeczy. Ale my ani jednej wygranej jeszcze nie mamy, to musimy trochę poczekać. Poćwiczyć i potem po sobie będziemy tak... O, już wysoko skaczemy. Już wysoko skaczemy. Może teraz dam radę dalej. Może. Przepraszam, już piesek. Teraz idziemy do góry, sprawdzimy, czy damy, damy radę wyżej niż wtedy. Skaczemy sobie. Hop, hopa, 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 hopa. Hopa. Ale łatwe teraz jakoś, nie? Zaraz to spróbujemy. Jak tam mi idzie. Dobrze? Dobrze idzie, nie? O, o, coraz ciężej już jest. Hej, ale dziwnie. O, już tutaj nie doskoczę, widzicie? O, teraz doskoczyłem. O, jedna wygrana tam jest. Oj. Tam jest, jesteśmy. Mam jedną wygrane.
Co to?
Mamy jedną wygrane. Mamy jedną wygraną. Ło. Tum, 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 sahur. Tum, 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 sahur. Teraz sprawdzimy. A to samo, tylko że tutaj takie kółko. Cicho, Igor, możesz być trochę ciszej, ja nagrywam. Przepraszam, musiałem mojemu bratowi, że powiedzieć, bo głośno był. Jak, jak chcecie słyszeć brata, jak nie słyszycie mojego brata, to nie, to dobrze właśnie, bo nie musicie.
No musimy, oj, tutaj musimy skakać. Spróbujemy. Eee, to sprawdzimy sobie. Sprawdzimy sobie. A wy co ty? Bombini guzini trzeba. Bombini, bombini guzini, bom bombini, bombini guzini, bom bom bom, bini guzini, bom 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 i bombini guzini.
To, to
Gramy i idziemy. Ale dobrze jesteśmy, nie? Ale już, a chyba nie, nie damy rady teraz tam, gdzie byliśmy. Nie damy rady chyba wina, nie? A już nie doskoczę? Już nie doskoczę tam.
Ma.
Tung, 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 sahur. Sahur. Teraz czekamy. To teraz czekamy. Jest, mamy jed-, pierwszy, drugiego wina. Ta, jeszcze raz to kupimy peta. Ujaj, co? Kupimy sobie peta. Oby, żeby nam
A jest akurat kurczę za Darwin.
tego krokodyl nam wypadł. Ody, oby. Nie wiem, co to jest, ale krokodyl nie wiadomo. Ale lepiej niech będzie krokodyl.
A ja kogo to chyba
Lepiej. Lepiej. Igor, cicho. Teraz gramy. Teraz sobie prezent otworzymy jak drugi. I teraz skaczemy, a mieliśmy chyba wtedy pięćset. To możemy... Tam? Chyba tak. To chwilkę poczekamy. A tutaj spadł? Tak, chyba. Tam kolejny świat, to dzisiaj spróbujemy do kolejnego świata iść. Spróbujemy. Je... O, skacz. Skacz. Skacz wysoko. Do nieba, do kosmosu. Dalej, szybko, szybko, szybko. Jak będzie czerwony, to znaczy to ostatnie. Nie to czerwone, co było, teraz to będzie. O, tamto. Aj, czekajcie, o, teraz, o, widzicie? Tam jest jeden win. Teraz otwieramy sobie pecika. Otwieramy sobie pecika, chodźcie. I co trafimy?
Ja.
O, myszkę! A myszka była to ostatnia, ale sprawdzimy jak tam.
Ja lubię cycki.
Cicho, cicho, Igor.
Mogę to jak diabeł.
Mm.
Igor, cicho. Czekać, przepraszam, ale brat jest głośny, mnie to denerwuje, nie chcę. Patrzcie, Lukas się czeka. Widzicie go? <laughs> Czekam na nim. <laughs> Czekamy sobie. A nie chce mi się. Uciekam od niego.
Na samym górze. A,
Oj, jak tam idzie znowu? Jedziemy dalej. O! Teraz chyba będziemy już znowu nie prawie. Czekaj. O, teraz będziemy chyba po tym czerwonym. Nie, nie po tym, he? Myślę, że po tym czerwonym już będziemy.
Malał.
Ale po tym czerwonym, nie? Tak, jej.
Tam balał.
Hurra! Trzeci, nie.
Koło chyba.
Czwarty win jest, to dobrze.
Koło.
Spróbujemy to tamto przejść. Spróbuję. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. A co tu jest? A tu coś, coś tu jest? Nie. Nic nie ma. Niczego nie ma. He?
No.
Ale oszukańca.
No, mocno taci no.
Ale oszukańca. Winów. dwa tysiące winów ma najwięcej ktoś.
Goniłam ci to zeroka. A masz!
dwadzieścia pięć skoku ma ktoś najlepszy. Spróbujemy dzisiaj wejść do tabeli. Spróbujemy. Dalej i gramy.
Hmm.
Przeskoczymy, przeskoczymy.
Daj.
Poneka Ambalabu.
Patapim! Yeah!
Oj nie, jak to coś nie idzie.
Dun, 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 dun.
Coś nam nie idzie, nie? Coś, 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 coś nam nie wyszło. Dalej. A chyba tego nie damy rady. Teraz chyba nie, teraz damy radę, teraz. Jest! Tum, tum, tum.
Patapim!
Naprawdę nie wyjdzie teraz?
No. Patapim.
Nie mogę, he, czekajcie. Dalej. I oczywiście nie zapomnijcie łapki i suba dać. Bo, bo chcę do, do jednego suba zrobię kolejny odcinek. Jak ktoś z was da subskrypcję. Łapkę w górę, komentarze też możecie robić, jaką grę mamy zagrać. To poszukamy se razem. Jak będziecie chcieć, to se razem będziemy pisać. Jak tam?
Spra- będę sprawdzał. Może w, w, nie wszystkich, ale parę komentarzy może dam serduszko pod mnie. Bo chcę... Bo będzie fajnie, będzie fajnie. Albo napiszę coś. A może Palion mnie zobacz. Jak Wojan i Palion mnie oglądają też, to dziękuję, ja was lubię. Jesteście najlepszymi youtuberami na świecie. Jesteście naj, najlepsi, Palion i Wojan. Wszyscy się kochają, Wojan i Palion. Wszyscy was kochają.
Jesteś najlepszy pan pająk jest najlepszy wami.
E, to sobie kupimy. E, peta chcę, możemy chyba kupić, nie? Petka, peci, petka, pecika.
Kolega, daj pytanie, potrzebuję bójce.
To jaka ta petka, pecika. Teraz idziemy. A nie mamy go. <laughs> Co ja robię? Myślałem, że mam założonego peta, ale nie mam.
Genialny.
O, już lepiej nam idzie.
Tip tapa, tapa tip.
Okej, jeden win. Ile winów ma to?
Ama.
To dobrze, ten niech będzie miał pięć.
Podróże.
Nie, ma dwa. Kurczę.
Nie
Ehm,
Nie znam się.
dzisiaj mam pomysł, dobijemy się do topki. Pierwszej topki. Oby. Fajnie by było. Bom, bom, Ale ciemno się robi powoli, nie? Hej, to skaczemy, nie? Prawie. O kurczę. Kurczaki. Oj, niech to nam, niech to idzie. Niech to wyjdzie, proszę. O. Ajajaj. Nie idzie coś. Coś nie idzie. Coś nie idzie nam, bo jesteśmy za słabi jeszcze. Tak myślę.
Ja, assassino.
Nie jesteśmy za słabi.
Tylko takim pokoju to jest zabo.
Widzowie, jesteśmy za słabi jeszcze. Damy radę. Może później sobie nagram jeszcze jeden odcinek. Jak będziecie chcieć, to szybko piszcie komentarze, bo może pojadę na działkę. To dobrze? Z wami pogadaliśmy sobie. Tak? Mhm, okej. A nie zapomnijcie łapki i subskrypcji dać, bo chcę, bo chcę dobić do pięciu najpierw i potem dalej, jak będziemy mieć jedną subskrypcję, jedną, to będziemy mieć, to nagram niższe dwa odcinki może.
I łapki w górę powinniście w dzisiaj tysiąc macie mi dać. Bo chcę. <laughs> Nie żartowałem. W tym odcinku nasz cel jest zdobyć dziesięć tysięcy łapki w górę. dziesięć tysięcy. Rozumiecie to? dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy. Mm. To mam skakać na tym? Przecież nawet nie powinno skakać, tylko na dół się idzie. O, tutaj. Na tym niebieskim już nie dobra.
A ja nie pięć raz popsuła.
What, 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 what a frog, what a frog, frog, frog.
Mm. Moc, moc.
dziesięć winów, nie? To...
Ugojony. A głowę.
Czekajcie, czekajcie, to czekajcie.
Tum, tum.
Może zrobimy tak. Zagramy sobie w coś innego? Tak? Okej. To czekajcie. V I P, szkoda, kurczę. Szkoda, że nie mogę V I P.
Mam.
Eee, kurczaki. Kurczaki, kurczaki, kurczaki. Jak chcecie ze mną zagrać, o, najważniejsze, jak chcecie ze mną zagrać, to piszcie, ja się nazywam w Robloxie Oskar X X dwadzieścia siedem z dużej.
Ja.
Jak będziecie mnie widzieć, to skaczcie, to ja was też będę widział. To ja też poskaczę się, zagramy. Jak chcecie, to możecie mi pisać. Ja bym się cieszył bardzo, jakby się wy ze mną zagraliście. To było fajnie bardzo. Cieszę się, że wam zagrałem. I cieszę się, że wam wy nie, może zdążycie, może zdążycie łapki w, łapkę w górę i suba.
Gdzie?
Dać, dacie łapki. Nie, nie, nie zdążycie.
Ty
Zdążycie w pięć sekund zostawić łapkę i subika.
góry łapki buź.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Chyba nie.